Witajcie ciekawscy! Polski show biznes żegna producenta filmowego Piotra Woźniaka-Staraka. Wciąż będący w szoku bliscy i fani milionera przesyłają słowa wsparcia i współczucia, szczególnie w kierunku Agnieszki, która zdecydowała się zabrać głos w sprawie żałoby. Zostańcie z nami do końca i poznajcie historię miłości pary oraz rozdzierające serce pożegnanie Agnieszki Woźniak-Starak z mężem. Agnieszka nie chciała początkowo wiązać swojego życia z dziedzicem fortuny. Jak przyznawała w wywiadach, miała co do tego obawy. Nie chciała, żeby związek z milionerem przyćmił jej własne osiągnięcia zawodowe. Gdy go poznała, była świeżo po rozstaniu ze swoim pierwszym mężem, Adamem Badziakiem, kierowcą rajdowym. Często podkreślała wówczas, że nie szuka miłości i chce przez jakiś czas być sama. Piotr także był świeżo po rozstaniu z aktorką Natalią Klimas, z którą tworzył związek przez 2,5 roku. Kobieta przeniosła się dla niego do Polski z Nowego Jorku, ale ich drogi się rozeszły. Był 2014 rok, gdy Agnieszka i Piotr poznali się. Spotkali się na przyjęciu, na które dziennikarka poszła ponoć trochę z przymusu. Dlaczego? Otóż była niedziela, a znajomi namawiali ją na domówkę. Jak sama przyznała, nie chciało jej się jechać i nie miała ochoty poznawać żadnego staraka. Ostatecznie dała się przekonać i właśnie wtedy po raz pierwszy przekroczyła próg domu Piotra. Nie wiedziała, że ta decyzja odmieni jej życie. Ale jeśli myślicie, że od razu między tym dwojgiem wybuchły fajerwerki, to się mylicie. Musiało minąć aż kilkanaście miesięcy, by ich drogi ponownie się zeszły na balu Fundacji TVN. Wspominali później, że w tamtym czasie przypadkiem bardzo często na siebie wpadali w przeróżnych sytuacjach. Stwierdzili, że to coś musi znaczyć i że być może to los pcha ich ku sobie. Zaczęli się spotykać i szybko okazało się, że odnaleźli swoją drugą połówkę. Ich znajomość zaczęła rozwijać się błyskawicznie. Zakochany Piotr nie zastanawiał się długo i we wrześniu 2015 na corocznym balu Fundacji TVN, który uznano za symbol początku ich znajomości, oświadczył się ukochanej. Ślub odbył się w Wenecji, a ceremonię starano się utrzymać w tajemnicy. Potem do internetu trafiło kilka fotografii z uroczystości. Agnieszka podkreślała, że był to najpiękniejszy weekend jej życia, przy okazji wypowiadając się o teściowej, która zaplanowała ten dzień w detalach, a jako perfekcjonistka stworzyła dla nich idealną imprezę. To wydaje się potwierdza świetne relacje, które łączą Agnieszkę z rodziną męża. Choć media wielokrotnie spekulowały inaczej, donosząc o rzekomych problemach prezenterki z rodziną Staraka. Cóż, ich związek od początku budził kontrowersje, a Agnieszka i Piotr musieli przezwyciężać wiele plotek. Od kąśliwych komentarzy na temat niedopasowania w kwestii wzrostu czy wieku, Agnieszka była wyższa i o 2 lata starsza od partnera, po oczywiście finanse. Podważano intencje Agnieszki, jakoby ta miała zapolować nie tyle na miłość, co na majątek wybranka. Ona zaś odpowiadała, że to bardzo krzywdzące opinie dla nich obojga. Raz podsumowała je mówiąc, że gdyby te wszystkie informacje o niej były prawdziwe, to sama by siebie nie lubiła. Aby uciąć jakiekolwiek spekulacje, przed ślubem para podpisała rozdzielność majątkową. I na przekór wszystkim przykrym pogłoskom tworzyli szczęśliwe małżeństwo. I bardzo starali się dbać o prywatność, choć w nielicznych wywiadach podkreślali, jak wiele ich łączy. Piotr często wspominał, że nie zna drugiej tak wspaniałej osoby jak Agnieszka i że jest to kobieta jego życia. A to, co ich łączy, to coś głębszego niż miłość od pierwszego wejrzenia. Znajomi mówili o nich stare dusze. Byli dla siebie najlepszymi przyjaciółmi i partnerami w każdej sytuacji. Dziennikarka była inspiracją dla męża w sprawach zawodowych i bardzo go wspierała, Jemu zaś imponowało to, że Agnieszka to kobieta pracowita, pełna pasji i ciągle czymś zajęta. Łączyła ich także wspólna miłość do zwierząt. Początkiem maja tego roku z okazji urodzin Agnieszka zapytana o podsumowanie dotychczasowego życia i o plany oraz życzenia, odpowiedziała tylko, że podsumowań nie robi, czasem boi się tylko, aby to wszystko, co ma i tak bardzo docenia, nie skończyło się, a jej jedynym życzeniem jest to, żeby wszyscy, których kocha, byli zdrowi. Niestety szczęście Agnieszki i Piotra zostało przerwane 18 sierpnia, gdy mężczyzna zaginął na jeziorze Kisajno. Po 5 dniach intensywnych poszukiwań odnaleziono jego ciało. Piotr w tragicznym wypadku stracił życie, mając tylko 39 lat. Kilka dni później małżeństwo Woźniak-Starak obchodziłoby trzecią rocznicę ślubu. Śmierć Piotra wstrząsnęła polskim showbiznesem, w którym miał wielu przyjaciół. Pozostawił żałobie rodzinę i żonę. Śledczy wciąż wyjaśniają, co dokładnie stało się na jeziorze Kisajno i w jaki sposób zginął Piotr Woźniak-Starak. Wbrew wcześniejszym przykrym plotkom, producent filmowy i tajemnicza kobieta, która podczas wypadku była obecna na motorówce, nie znali się wcześniej. Okazuje się, że kobieta pracowała w restauracji należącej do przyjaciela producenta, gdzie w sobotę wybrał się na kolację, która przeciągnęła się do zamknięcia lokalu. Ponieważ kelnerka miała problem z dostaniem się do domu, milioner zaproponował, że ją odwiezie. Piotrowi i Ewie towarzyszył także przyjaciel producenta. To zachowanie pasowało do Piotra, ponieważ wielokrotnie spontanicznie pomagał innym. Początkowo za trójką w motorówce jechała ochrona, jednak milioner postanowił ją odprawić. Następnie wysadził przyjaciela i ruszył dalej, by odwieźć kobietę. Chwilę później doszło do tragedii. Uroczystości pogrzebowe zaplanowano na 29 sierpnia. Następnego dnia urna z prochami Piotra zostanie złożona w Fuledzie, w miejscu, które Piotr kochał i gdzie stracił życie. Bliscy, pogrążeni w żałobie, poprosili, aby nie składać im kondolencji po nabożeństwie, a zamiast kwiatów przekazać datek na rzecz ośrodka terapeutycznego pomagającego dzieciom lub organizacji charytatywnej Pegasus, ratującej porzucone zwierzęta. Piotr i Agnieszka od lat bowiem aktywnie angażowali się na rzecz ochrony praw zwierząt i brali udział w wielu inicjatywach z tym związanych, wpłacając duże sumy pieniędzy na opiekę zwierząt pod skrzydłami organizacji. Od chwili tragedii Agnieszka milczała, ale w dniu pogrzebu pożegnała męża wzruszającym wpisem, który ukazał się w Gazecie Wyborczej. Nazwała Piotra miłością swojego życia i wyraziła ból po stracie ukochanego. Mamy nadzieję, że prezenterka znajdzie w sobie siły, by przetrwać tę niezwykle przykrą tragedię. Do usłyszenia, ciekawscy, w następnym odcinku.